Drużyna LZS Ligota Turawska ma powody do świętowania. Piłkarze awansowali do ligi okręgowej.
W zeszłym sezonie udało nam się zdobyć mistrzostwo A-klasy. W dobrym stylu żeśmy awansowali i tutaj w nagrodę teraz gramy w lidze okręgowej. Jest to dla nas duże wyzwanie dla tak małej miejscowości. Cieszymy się, że możemy tutaj propagować sport i reklamować naszą miejscowość tutaj już na szczeblu takim dosyć poważnym w województwie opolskim. No i dzisiaj w pierwszej kolejce właśnie gościmy tutaj drużynę Wiktorii Chróścice, także cieszymy się, że możemy tutaj wystartować w tej lidze. Jest to pierwsza kolejka, w sumie będzie 30 kolejek, aż są to rozgrywki o Mistrzostwo Ligi Okręgowej. Mistrz i wicemistrz zdobędą awans wyżej do czwartej ligi.
Przed meczem inaugurującym sezon w wyższej lidze drużyna otrzymała upominki od prezesa Opolskiego Związku Piłki Nożnej oraz wójta gminy Turawa.
LZS Ligota Turawska awansowała do klasy okręgowej, czyli wyższa klasa rozgrywkowa. Walczyła do ostatnich kolejek, z tego co pamiętamy w poprzednim sezonie z Polonią Karłowice, z Rodatą Kępa i te mecze były naprawdę emocjonujące. No i są w wyższej lidze. Życzymy im powodzenia nie tylko w tym meczu, ale w całym sezonie. Gratulacje dla trenera, piłkarza, ale także dla działaczy, bo to jest najważniejsze i dla całej gminy, myślę, duma, że Ligota Turawska awansowała.
My zawsze wspieramy sport i bardzo się cieszymy, jeżeli te zmagania sportowe, treningi, ten czas, który poświęcony jest dla sportu, mają efekty właśnie w takiej formie. Także życzymy tutaj wielu sukcesów Ligocie Turawskiej. Trzymamy kciuki i będziemy obserwować, co się będzie działo w okręgówce na mecze.
Na dobry początek piłkarze otrzymali pamiątkowe puchary, piłki oraz list gratulacyjny.
Bardzo to dla nas jest miłe i takie podsumowanie tej ciężkiej pracy, którą tutaj wykonujemy głównie społecznie w tym gronie, pracując tutaj na dobre imię Ligoty Turawskiej i całej gminy, no bo człon Turawska, każdy nas kojarzy, gdy jeździmy po województwie, wszyscy wiedzą, że to Turawa przyjechała.
Satysfakcja jest bardzo duża, jeżeli są jakieś wyniki. Wiadomo, jeżeli tych wyników nie ma, a pracujemy ciężko, to tej satysfakcji nie ma. No sądzę, że satysfakcja będzie w tym roku.
Mecz inauguracyjny przyciągnął grono dumnych fanów.
To taki sport narodowy, można powiedzieć. Każdy się interesuje.
Za Ligotą kibicujemy, żeby dobrze grali.
Bo tu nic innego nie ma, tylko sport, ta drużyna, tak tu się nic wiele nie dzieje, nie? No, dobrze grali w klasie, no i interesujemy się piłką nożną, to tak. I to jest to.
To jest duży sukces dla takiej drużyny?
No tak, jak na taką wioskę to na pewno.
Bardzo się cieszymy, tym bardziej, że mamy zawodnika, któremu kibicujemy.
A co to za zawodnik, rodzina?
Tak, to syn. Od małego go wspieramy, no bo najpierw na jakieś zajęcia sportowe, później w różnych klubach. No a teraz jak zmienia kluby, no to na każdy mecz przyjeżdżamy.
Wsparcie najbliższych jest. A czego mogą życzyć drużynie kibice?
Braku kontuzji i będzie wszystko w porządku.
Mecz z Wiktorią Chróścice zakończył się remisem 2-2.